Halloween dzisiaj mamy.
Horror, tak, ale na szczęście zakończony happy endem.
<laughs> Będziemy świętować tą wygraną.
Zdawaliśmy sobie sprawę, jakim zespołem jest Szczyrk w kontekście możliwości na zagrywce i myślę, że dziewczyny to pokazały.
Był to bardzo ciężki mecz mentalnie, ale tak jak było w trzecim secie, przegrywałyśmy 19-13 i pokazałyśmy, że jesteśmy w stanie wyjść z takiej ciężkiej sytuacji.
Bardzo cieszę się z reakcji zespołu. Myślę, że przy 19-13 no niewiele osób już wierzyło. Ja na pewno wierzyłem w zespół, stąd myślę, że szukałem odpowiedniej zmiany. Ta zmiana fajnie zagrała, dziewczyny też bardzo mocno skupiły się na tym, jak zagrywamy, jak kontrujemy.
Ale jestem bardzo dumna z całego zespołu, ponieważ pokazałyśmy, że po naprawdę kilku ciężkich meczach po prostu wyszłyśmy z tego obronną ręką.
Myślę, że po prostu brawa dla całego zespołu za to, jak zareagowaliśmy i że kontynuowaliśmy to w następnym secie, co drugi set pokazał, że wcale nie jest takie oczywiste.
Ciężko było z tego powodu, ponieważ dziewczyny ze Szczyrku warunki fizyczne mają znakomite i bardzo ciężko grało się z ich blokiem. Fajnie dziewczyny broniły.
Helenka, co powiesz? Powiedz mecz. Aha, brawo!